Dzisiaj poruszymy temat, z którym wielu z nas boryka się na co dzień – nadmierne myślenie. W erze, w której jesteśmy nieustannie bombardowani informacjami i bodźcami, łatwo utknąć w cyklu nieprzerwanych myśli. Jeśli czujesz, że twój umysł jest zawsze aktywny, przypominając przeszłość, przewidując przyszłość i analizując każdy detal teraźniejszości, wiedz, że nie jesteś sam. To wideo jest dla ciebie, a my razem zbadamy sposób na złagodzenie tego mentalnego obciążenia. Dziś przynoszę inspirującą historię Zen opartą na naukach buddyjskich, które mogą pomóc nam znaleźć spokój w chaosie nieustannych myśli. Buddyzm Zen jest znany z krótkich, głębokich opowieści, które zapraszają nas do refleksji i odnajdywania odpowiedzi w naszych własnych doświadczeniach życiowych, zamiast w złożonych teoriach czy filozofiach. Piękno opowieści Zen tkwi w prostocie, ale ta prostota kryje głębokie lekcje, które, gdy zostaną zastosowane, mogą zmienić nasze myślenie i działanie. Ta historia oferuje potężną metaforę dla tych, którzy czują, że ich umysł jest zapchany lub przepełniony myślami. To narracja, która choć stara, niesie uniwersalną prawdę. Musimy nauczyć się opróżniać umysł, aby znaleźć miejsce na nowe, na spokój i równowagę. Na końcu wideo znajdziesz refleksje i praktyki, które mogą pomóc radzić sobie z nadmiernym myśleniem, korzystając z mądrości tej historii jako przewodnika. Dlatego proszę, oglądaj do końca. Poprowadzę cię przez tę historię, a potem wspólnie zastanowimy się, co możemy z niej wyciągnąć i jak zastosować te lekcje w naszym codziennym życiu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak filozofia Zen może pomóc złagodzić nadmiar myśli, śledź ten film. I oczywiście nie zapomnij subskrybować kanału i polubić wideo, jeśli uznasz jego treść za przydatną i inspirującą. Razem odkryjemy tę potężną historię i dowiemy się, jak możemy znaleźć więcej spokoju i jasności w naszym życiu, wyjaśniając problem nadmiernego myślenia. Nadmierne myślenie jest czymś powszechnym w nowoczesnym życiu. Nieustannie zmagamy się z problemami, obowiązkami i planami na przyszłość, co prowadzi do skrajnej analizy każdej sytuacji i decyzji. Powtarzające się myśli o tym, co zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić oraz co musimy zrobić, wypełniają nasz umysł, tworząc nieskończony cykl zmartwień. Ten stan nieustannej analizy może wydawać się nieszkodliwy, ale nadmiar myśli ma głęboki wpływ na nasze zdrowie psychiczne i samopoczucie. Nadmierne myślenie, czyli ruminacja, Wprowadza nas w stan nieustannej niepokoju umysłowego. Zamiast być obecni w danym momencie, utknęliśmy w pętli mentalnej, która prowadzi nas do ponownej analizy przeszłych wydarzeń lub przewidywania możliwych problemów w przyszłości. Ten wzorzec myślenia jest jedną z głównych przyczyn lęku i stresu, ponieważ rzadko znajdujemy jasne rozwiązania, gdy jesteśmy przytłoczeni powtarzającymi się myślami. Wręcz przeciwnie, może nas sparaliżować i uniemożliwić dostrzeganie prostych rozwiązań. Umysł przepełniony myślami może blokować naszą zdolność do podejmowania klarownych decyzji. Z każdą chwilą, w której nadmiernie myślimy o czymś, oddalamy się od teraźniejszości, od teraz, gdzie naprawdę zachodzą zmiany. To w stanie obecności pojawiają się nowe pomysły i rozwiązania, ale nadmiar myśli uniemożliwia nam dostęp do wewnętrznego spokoju. W tym kontekście nauki Zen mogą być niezwykle pomocne. Filozofia Zen zaprasza nas do postrzegania umysłu jako narzędzia, które możemy mądrze używać, ale także uczy, że umysł powinien mieć okresy odpoczynku i ciszy. Zen ceni prostotę i stan całkowitej obecności, dlatego jego opowieści są tak potężne dla tych, którzy chcą nauczyć się radzić sobie z nadmiernym myśleniem. Przypominają nam, aby zwolnić tempo i uwolnić się od myśli, które nie służą chwili obecnej, tworząc przestrzeń dla nowego i dla spokoju. Dziś zbadamy historię Zen zatytułowaną Filiżanka herbaty, która niesie ze sobą praktyczną lekcję na temat wpływu nadmiernego myślenia. Jeśli czujesz, że twój umysł jest przytłoczony, ta historia może przynieść nowe zrozumienie i sposób nauki, jak opróżnić swój umysł. Wprowadzenie do opowieści Zen Filiżanka herbaty. Teraz przejdźmy do historii. Filiżanka herbaty to opowieść Zen, która oferuje ważną lekcję dla tych, którzy żyją z umysłem pełnym myśli. Akcja opowieści toczy się w świątyni Zen w Japonii, gdzie mistrz przyjmuje wizytę erudytę i intelektualistę, który pragnie nauczyć się o Zen. Ten człowiek już posiada ogromną wiedzę, dlatego czuje, że jest gotowy, aby przyswoić jeszcze więcej mądrości. Profesor przybywa do świątyni z postawą wyższości, wierząc, że jego wiedza czyni go kimś wyjątkowym, niemal oświeconym. Ale jak zobaczymy, Zen ma zupełnie inne podejście do wiedzy i umysłu. W nauczaniu Zen umysł pełny nie jest koniecznie umysłem mądrym. Przeciwnie, nadmiar informacji i pojęć może uniemożliwić osobie dostrzeganie rzeczy jasno, ponieważ zostaje uwięziona w warstwach pomysłów, przekonań i opinii. Mistrz Zen postanawia więc nauczyć wizytującego lekcji w prosty i praktyczny sposób, który reprezentuje istotę Zen. Zamiast odpowiadać na wszystkie pytania i wątpliwości gościa, zaprasza go na herbatę. Przygotowując herbatę, mistrz zaczyna nalewać do filiżanki gościa. Jednak wciąż nalewa herbatę, nawet gdy filiżanka jest już pełna. Herbata wylewa się, a profesor zdumiony nie rozumie, co się dzieje. Ta scena jest kluczowa dla historii. Profesor zirytowany w końcu przerywa mistrzowi i mówi: zatrzymaj się, filiżanka już jest pełna, nie zmieści się więcej. Mistrz Zen spokojnie odpowiada: dokładnie, ty, podobnie jak ta filiżanka, jesteś pełen pomysłów i pewności. Jak mogę ci czegoś nauczyć, jeśli najpierw nie opróżnisz swojego umysłu? Ta lekcja głęboko wpływa na gościa. Rozumie, że aby nauczyć się i osiągnąć nowe zrozumienie, musi zrezygnować ze swoich utartych idei i być otwartym na nowości. W podobny sposób my również musimy nauczyć się opróżniać naszą filiżankę, gdy chcemy znaleźć spokój i jasność. Opowieść pokazuje nam, że dopóki będziemy uwięzieni w myślach i pojęciach, nie będzie miejsca na ciszę i spokój. Historia Zen, filiżanka herbaty. Teraz opowiem historię szczegółowo, abyśmy mogli zrozumieć jej prawdziwe znaczenie i jak odnosi się do naszego własnego nadmiernego myślenia. Mistrz Zen przyjmuje wizytę bardzo wykształconego profesora, który pragnie nauczyć się o Zen. Profesor jest człowiekiem o ogromnej wiedzy i dlatego czuje, że jest gotowy, aby zrozumieć Zen i zastosować go w swoim życiu. Mistrz zaprasza go do rozmowy, a podczas gdy profesor zaczyna mówić bez przerwy o wszystkim, co wie i myśli, mistrz tylko słucha w milczeniu. W pewnym momencie mistrz decyduje się podać herbatę gościowi i zaczyna nalewać płyn do filiżanki. Jednak nawet po napełnieniu filiżanki wciąż nalewa herbatę. Zaskoczony i zirytowany profesor woła: zatrzymaj się, filiżanka już jest pełna, nie zmieści się więcej. Mistrz Zen spokojnie patrzy na profesora i odpowiada: podobnie jak ta filiżanka jesteś pełen pomysłów i pewności. Jak mogę ci nauczyć o Zen, jeśli nie opróżnisz swojego umysłu? Ta historia jest potężną metaforą. Herbata symbolizuje nową wiedzę, pomysły lub spostrzeżenia, które mogą przynieść nam spokój i jasność. Filiżanka reprezentuje nasz umysł. Tak jak filiżanka pełna nie może przyjąć więcej herbaty, umysł przytłoczony myślami i pewnościami nie może otworzyć się na nowe spostrzeżenia. Ta opowieść jest zaproszeniem dla nas wszystkich do zadania sobie pytania, czy nasz umysł przelewa się od zmartwień, lęków i pewności, które uniemożliwiają przepływ nowych spostrzeżeń. Przypomina nam, że aby osiągnąć głębsze i prawdziwe zrozumienie, musimy opróżnić swój umysł i uwolnić się od nadmiaru myśli i osądów, które nosimy. Słuchając tej historii, zapytaj siebie, czy pozwalam na przestrzeń dla ciszy i spokoju w moim umyśle? Jeśli twój umysł jest jak przepełniona filiżanka, być może nadszedł czas, aby ją opróżnić, pozwalając teraźniejszości ujawniać się w sposób jaśniejszy, wolny od zakłóceń nadmiaru myśli. Analiza i refleksja nad opowiadaniem. Historia filiżanka herbaty oferuje nam metaforę naszej własnej umysłu i cykli myślowych, które często go obciążają, tak jak filiżanka pełna. Nasz umysł, gdy jest przepełniony pomysłami i koncepcjami, nie jest w stanie przyswoić nowych percepcji. Zen uczy, że aby się uczyć, musimy stworzyć przestrzeń w umyśle, co wiąże się z procesem odczuwania przywiązania do nieustannych myśli i pewności. Ta historia przypomina nam, że nadmiar myśli działa jak bariera dla wewnętrznego spokoju. Kiedy jesteśmy obsesyjnie skupieni na idei kontroli i ciągłej analizy, utknęliśmy w wzorcach myślowych, które uniemożliwiają naturalny przepływ umysłu. Jak pełna filiżanka, nasz umysł staje się sztywny i nieelastyczny, a my nie jesteśmy w stanie dostrzec nowych rozwiązań, wglądów czy nawet piękna chwili obecnej. Metafora filiżanki jest również zaproszeniem do praktykowania odczuwania przywiązania. Nie chodzi o ignorowanie naszych myśli, ale o nauczenie się, jak nie przywiązywać się do nich. Opróżnienie umysłu nie oznacza zapomnienia, ale pozwolenie, by myśli płynęły bez osądów i niepokojów. Kiedy uczymy się opróżniać umysł, lepiej radzimy sobie ze stresem i lękiem, ponieważ nie pozwalamy, by nasze myśli nas kontrolowały. Ta lekcja jest szczególnie istotna w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy bombardowani informacjami i bodźcami przez cały czas. Akt opróżniania umysłu jest w rzeczywistości aktywnym procesem otwierania przestrzeni na ciszę i introspekcję. Możemy praktykować opróżnianie w momentach medytacji, refleksji lub nawet podczas wykonywania prostych czynności, takich jak spacer. Dla ciebie, kto może ogląda ten film, ponieważ również zmaga się z nadmiarem myśli, pomyśl, czy twój umysł jest jak pełna filiżanka? Jeśli tak, jak możesz stworzyć przestrzeń na ciszę i pokój?
Opróżnienie umysłu to akt współczucia dla samego siebie, ponieważ pozwala ci uwolnić się od ciężaru myśli i znaleźć miejsce spokoju i jasności. Praktyczne ćwiczenia na zatrzymanie nadmiernego myślenia. Po zrozumieniu lekcji opowiadania Zen filiżanka herbaty zbadamy kilka praktyk, które mogą pomóc w opróżnieniu umysłu i radzeniu sobie z nadmiarem myśli. Te ćwiczenia są inspirowane koncepcją odczuwania przywiązania i prostoty Zen, które promują spokojniejszy i bardziej zrównoważony umysł. Prosta medytacja oddechowa. Medytacja to potężna praktyka na opróżnienie umysłu. Poświęć pięć minut swojego dnia, aby usiąść w cichym miejscu, zamknąć oczy i skoncentrować się na swoim oddechu. Wdychaj i wydychaj powoli, koncentrując się tylko na uczuciu powietrza wchodzącego i wychodzącego. Jeśli pojawi się jakaś myśl, obserwuj ją bez osądzania i pozwól jej odejść. Ta praktyka pomaga rozwijać spokojniejszy umysł skoncentrowany na chwili obecnej. Pisanie dziennika myśli. Zapisanie na papierze myśli, które zajmują twój umysł, to skuteczny sposób na uwolnienie nadmiaru mentalnego. Poświęć kilka minut dziennie, aby zapisać wszystko, co jest w twoim umyśle, bez cenzury czy osądu. To pomaga uwolnić napięcie i oczyścić umysł, pozwalając ci zobaczyć swoje myśli w bardziej obiektywny sposób. Technika puścić. W ciągu dnia, gdy zauważysz, że utknąłeś w cyklu myślowym, wyobraź sobie, że twoje myśli są chmurami przepływającymi po niebie. Obserwuj je spokojnie i pozwól im odejść, nie próbując ich rozwiązać. To pomaga utrzymać umysł w lżejszym stanie i unikać nadmiernego przywiązywania się do każdej myśli. Praktyka uważności w chwili obecnej. Włączenie uważności do swojego codziennego życia to doskonały sposób na zredukowanie nadmiernego myślenia. Kiedy wykonujesz prostą czynność, taką jak picie kawy czy spacer, skup się całkowicie na niej, obserwuj doznania, dźwięki i zapachy, nie pozwalając sobie na rozproszenie przez inne myśli. Ta praktyka pomaga skupić Twoją uwagę na chwili obecnej i zredukować wpływ myśli lękowych. Te praktyki, gdy są regularnie wykonywane, pomagają stworzyć bardziej spokojny i otwarty umysł na teraźniejszość. Pamiętaj, opróżnianie umysłu to proces ciągły, a każdy mały krok jest ważny dla osiągnięcia pokoju i równowagi. Dotarliśmy do końca tego filmu i mam nadzieję, że historia filiżanka herbaty dotknęła Cię tak samo, jak dotknęła mnie.
Ta prosta, ale głęboka narracja pokazuje nam, że aby znaleźć pokój i jasność, musimy nauczyć się opróżniać nasz umysł i nie przywiązywać się do niekończącego się strumienia myśli. W społeczeństwie, które ceni wiedzę i myślenie, często zapominamy, że cisza i przestrzeń są również niezbędne dla naszego dobrostanu. Potrzebujemy chwil wytchnienia, w których uwalniamy się od powtarzających się myśli i dajemy przestrzeń teraźniejszości. Lekcja mistrza Zen przypomina nam, że nasz umysł jest jak filiżanka. Jeśli jest zawsze pełna, nie ma możliwości przyswojenia czegoś nowego. Tak więc, praktykując odczuwanie przywiązania i wewnętrzny spokój, pozwalamy sobie na odnowienie naszego spojrzenia i na to, aby nowe pomysły, pokój i równowaga naturalnie się pojawiły. Mądrość Zen uczy, że prostota jest źródłem siły i że zatrzymując nadmierne myślenie, lepiej łączymy się z samym sobą i tym, co naprawdę ma znaczenie w naszym życiu. Jeśli czujesz, że twój umysł jest nieustannie obciążony, zapraszam cię do praktykowania ćwiczeń, o których rozmawialiśmy. Nie chodzi o całkowite wyeliminowanie myśli, ale o zmianę sposobu, w jaki się z nimi odnosimy. Ucząc się obserwować i pozwalać myślom płynąć, nie przywiązując się do nich, możesz doświadczyć spokojniejszego i bardziej skoncentrowanego umysłu. Pamiętaj, praktyka jest kluczowa. Stopniowo zobaczysz, że tak jak w opowiadaniu Zen, możliwe jest opróżnienie swojej filiżanki i znalezienie więcej przestrzeni dla pokoju i jasności. Kiedy więc poczujesz się niespokojny lub przytłoczony, pamiętaj o tej historii i ćwiczeniach, o których mówiliśmy dzisiaj. Zmiana zaczyna się od małych kroków. Jeśli ten film przyniósł ci jakąś wartość, nie zapomnij zostawić swojego lajka. To pomaga kanałowi dotrzeć do większej liczby osób, które mogą przechodzić przez podobne sytuacje. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, skorzystaj z okazji, aby subskrybować i aktywować dzwonek powiadomień, aby nie przegapić nowych treści. Podziel się tym filmem z kimś, kto, jak sądzisz, mógłby skorzystać z tej wiadomości. I na koniec zostaw w komentarzach, co myślisz o tej historii. Czy kiedykolwiek czułeś się jak ta filiżanka pełna myśli? Podziel się swoim doświadczeniem. Twoja interakcja pomaga budować wspólnotę wsparcia i refleksji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.